Ponieważ jakość moich nagrań była słaba, to mój mąż zdecydował się wesprzeć mnie kamerką GoPro. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że wyjdzie, bo widziałam już sporo nagrań z kamery GoPro i rzeczywiście są świetne. Dlatego też dzisiaj nagrywam właśnie taką kamerką dla zainteresowanych, niewtajemniczonych. Ale dzisiaj mam konkretny plan. Być może zastanawiacie się, co ja robię w Emiratach, w sensie tego, co ja robię zawodowo, czym się zajmuję. Więc mam kilka zajęć i dzisiaj właśnie będę takie jedno z tych zajęć realizować, a mianowicie będę pakowała samochody do kontenerów naszych rodaków i będę wysyłała te kontenery na mienie do Polski. Jestem umówiona w miejscu pakowania kontenerów z klientami, jak również pomogę im załatwić sprawy urzędowe w Wydziale Komunikacji. Tu się to nazywa RTA, czyli Registration. What? Tak?
Road and Transport Authority.
Road and Transport Authority. To się wytnie. Nie martwcie się. Skrótami operuję dobrze, ale jak już mam powiedzieć dłuższą nazwę, to jest problem. No trudno, no tak bywa. No zdarza się każdemu. Nawet najlepszym zdarza się błąd. A ja jestem taka, jaka jestem. No i tyle. Może spróbuję, pokażę wam drogę, ok? Hop, hop, zamykamy się. Patrzcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć pasów. Zasuwamy. Tutaj mamy po lewej fotoradar. Jak miniemy fotoradar, to wtedy będziemy mogli zwiększyć prędkość do kosmicznej. I lecimy, zasuwamy. Czy my się tu zmieścimy, jak myślicie? Ciach, ciach, ciach. Patrzaj, no i on też tutaj chce? Dobra, dajemy radę. Lecimy. Najgorsze są, słuchajcie, te motorki. O właśnie tu po prawej będziemy mijali motorek, musimy go koniecznie wyprzedzić, chociaż on nas za chwilę też wyprzedzi. Ale trudno. Mamy satysfakcję, że został w tyle. W tej chwili będziemy zjeżdżać na ulicę Umm Suqeim. I za chwileczkę z tej ulicy również jest zjazd do mojego pierwszego celu, czyli do Al-Quoz, do strefy przemysłowej Dubaju. Tam wyrzucam mojego męża i jadę dalej. Zobaczcie, słuchajcie, co tu się dzieje. Ja wiem, że w Warszawie są korki, że gdzieś tam są korki, ale tutaj jak jest korek, to jest po prostu, słuchajcie, masakra.
Ale muszę się jakoś dostać na te pasy, nie mogę zostać na tych prawych pasach, bo one niestety wjeżdżają już pierwszym zjazdem do Al-Quoz. Natomiast ja wjeżdżam drugim zjazdem, dlatego też muszę jeszcze się poruszać trochę do przodu, ale niestety korki nas zaskoczyły. Mam nadzieję, że jest 8 w tej chwili 50, że mój mąż zostanie na czas dowieziony do pracy, czyli do godziny 9, że się w tej pracy pojawi. Mam nadzieję, że nie zazdrościcie mi tej drogi. Zresztą pewnie w godzinach porannych sami się zmagacie ze swoimi korkami. Ale tak jest. Ale powiem wam, że w tej chwili nie było źle. Kolba jest wieczorem, jak jedziesz z Dubaju na północ. Wysyłki, którymi się zajmuję, mam tych wysyłek jedną, dwie w miesiącu. I razem z moim mężem i z naszymi kolegami założyliśmy firmę właśnie, która ma na celu shipping aut. Ja się zajmuję wysyłką aut do Polski, a moi koledzy zajmują się wysyłką aut do Bremerhaven albo do Rotterdamu. Z racji tego, że tam są pobierane mniejsze podatki i osoba, która nie wysyła auta na mienie, a kupuje na przykład tutaj auto i mój mąż i polski mechanik w Dubaju, oni są w stanie pomóc w weryfikacji, w zakupie, a potem oczywiście w wysyłce samochodu. I tak jak mówię, oni wysyłają do Niemiec, do Holandii, ja wysyłam Polakom mienie do Polski. I powiem wam, że niesamowite jest to, że jak poznaję tych ludzi, niestety w momencie, kiedy oni opuszczają Dubaj, czy też Emiraty, poznaję tych ludzi, okazuje się, że są to ludzie tak przyjemni, tak wartościowi, że aż żal, żal, że nie poznałam ich wcześniej. No ale tak bywa. Takie jest życie i taki jest Dubaj, że Dubaj najpierw pochłania, a potem wypluwa. Czekam, kiedy mnie wyplunie. Na razie jestem pochłonięta. Nie wiem, jak wyglądam, mam chyba mokre włosy, mogę wyglądać jak mokra Włoszka, oby nie zmokła kura. Okej. A nie pokazywałam wam, mam umalowane oko. Co wy na to? No przecież do klientów muszę jakoś wyglądać, tak? No, mąż dowieziony. Wysiadaj, wysiadaj. To jest właśnie jeden z moich klientów, Tomasz. Mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko, że cię nagrywam, ale twarzy nie widać, mój drogi, także nie martw się.
Nie, absolutnie.
Dzisiaj właśnie będzie pakowany twój samochód do kontenera i będzie wysyłany na mienie do Polski.
Tak.
Okej? Super.
Super. Dziękuję.
Dziękuję również.
Moi drodzy, jakich formalności należy dopełnić, aby wysłać auto na mienie, aby wysłać auto za granicę? Trzeba wyrobić dokument o nazwie Export Certificate i z tego też to powodu musimy udać się do Wydziału Komunikacji. Tutaj nazywa się to RTA, czyli Road and Transport Authority. Najpierw robimy test, który poświadcza, że VIN samochodu należy do tego samochodu, a potem otrzymujemy w urzędzie dokument o nazwie Export Certificate i na jego podstawie auto może wypłynąć w długą podróż frachtem do miejsca docelowego. Przy wyrabianiu Export Certificate masz dwie opcje do wyboru. Pierwsza opcja jest taka, że auto wypływa stąd bez tablic i ta opcja kosztuje 70 dirhamów. A druga opcja jest taka, że dokupujesz tablice eksportowe oraz ubezpieczenie i tutaj mamy koszty 250 za tablicę plus 120 za ubezpieczenie. Dzięki temu, że wyślesz auto na tablicach eksportowych, będziesz mógł z portu pojechać do swojego miejsca zamieszkania bez zamawiania lawety. Zapłacisz po prostu tylko wtedy za paliwo. I jeszcze oczywiście ciekawostka związana z odnawianiem dowodów rejestracyjnych. Jak odnawiasz dowód rejestracyjny i robić to musisz obligatoryjnie co roku, to jeżeli uzbierały Ci się jakiekolwiek mandaty, to właśnie wtedy przy odnawianiu dowodu rejestracyjnego musisz za nie zapłacić. I nie ma przebacz. Odnawiasz dowód, płacisz wszystkie kary, a czasami tych kar może być nawet kilka tysięcy. Już Wam mówiłam w którymś odcinku, że w Dubaju jest bardzo duża ilość fotoradarów i złapać taki mandat wcale nie jest trudno.
Kontener podjeżdża pod rampę, za chwilę do kontenera wjedzie auto. To nietypowa sytuacja, bo auto wyjeżdża na wakacje do Polski, a potem wraca. Na taką podróż należy wyrobić dla auta specjalny paszport o nazwie Carnet de Passage. Polega to na tym, że tu na miejscu płacimy zabezpieczenie w wysokości 25 tysięcy dirhamów i dzięki temu w miejscu docelowym nie są pobierane żadne podatki. Auto w kontenerze jest unieruchamiane i zabezpieczane. Do tego celu używane są drewniane belki, taśmy i łańcuchy. Wszystko, co jest używane do przymocowania samochodów, zawsze jest nowe, nieużywane. Tutaj widać, jak taśma jest dodatkowo owijana, aby nie uszkodziła opony.
Taśmy są odpowiednio napinane. Ci ludzie zdają sobie sprawę z powagi swojej pracy i są odpowiednio do tego przeszkoleni. Możecie być pewni, że auto dotrze na miejsce bez problemów. Przód auta jest odpowiednio osłaniany, a to dlatego, że ten motocykl będzie stał na jego froncie. Motor przed wysyłką był oczyszczony i odpowiednio zabezpieczony. Na dowód dobrze wykonanej pracy robione są potwierdzające to zdjęcia. Kontener można zamknąć oraz zabezpieczyć plombą. Po zamknięciu kontenera i przyczepieniu plomby jest on zabierany do portu, gdzie zostanie zapakowany na kontenerowiec. Kolejny kontener i auto podwieszone i zabezpieczone w środku. Pod nim znajduje się inny samochód. Trzecie auto właśnie wjeżdża i za chwileczkę czwarte na dokładkę. Wyjątkowo nietypowa sytuacja, cztery auta w jednym kontenerze. I następny kontener, jedno auto jest już w środku, drugie wjeżdża na specjalnie skonstruowany stelaż. Nie jest to łatwe i wymaga wysiłku od pracowników, aby auto zamocować. I na koniec wjeżdża BMeczka. Kontener jest zamykany, zabezpieczany plombą i odjeżdża do portu. Mam nadzieję, że było to dla Was nowe i ciekawe doświadczenie. Dawaj łapkę w górę i subskrybuj, komentuj. Subskrybuj! <laughs>